Hej, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak w dość prosty i łatwy sposób pomalować swoje felgi w aucie. Pamiętajcie również, że do takiego koloru potrzebny jest też podkład czarny, mat, ponieważ uzyskamy wtedy najlepszy i najmocniejszy kolor. Do tego filmiku kupiłem specjalnie farbę Plasti Dip Alien RL71. Będzie to wyglądać w ten sposób albo ten. Zapraszam do oglądania.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. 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 Turn it, turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go.
We bout to turn it up.
I w tym momencie właśnie widzicie efekt końcowy. Myślę, że jak na domowe warunki, a w zasadzie nawet i podwórkowe warunki, to wyszło to dosyć dobrze. Na dzisiaj już wszystko. Zapraszam Was do kolejnych moich filmików, do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia. Hej!